Chodź. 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 Przejdziesz. Chodź. Idź. Idź sobie biegać. Cześć, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. W dzisiejszym vlogu, jak możecie zauważyć, yy, sześćdziesiątka z pudłem. Yy, no i co? Dzisiaj będziemy wywalać obornik. Wietrzna pogoda jest. Yy, sobotnie obowiązki. Jak widzicie, przez cały tydzień trochę się tego nazbierało. Wiem, że to może głupia, yy, nie głupia, tylko yy, głupia robota z tym pudłem, bo mam taczkę, jakbym woził, to tylko tu bym przejechał i już. A ciągnikiem muszę jechać naokoło, bo no nie zmieszczę się tędy. Po prostu, no i co dalej?
No i nic, bez zbędnego przedłużania będziemy się brać powoli za robotę. Później już po wywozie tego obornika to chcę tu tam trochę szlaki mam i trochę szlaki tu chcę nawieść jeszcze. To też na pudło. A tak se mówię, dzisiaj nie mam za dużo nic do roboty, to sobie wywieziemy yy, obornik pudłem. Także co, no, bez zbędnego przedłużania. Jeszcze może tu odciągi zrobimy, bo nie zrobiłem ich. Szczerze mówiąc, tylko je rozszczepiłem, jak zaczepiałem pudło. Tak możemy zrobić. Dobra. Trochę tu mało miejsca jest. sześćdziesiątka jeszcze brudna po ostatnim przejeździe. Po tych błotach. O! Drut. Drut. Zmieszczy się, kurde. Trochę ciasno tu. Co zrobić? Dobra. Trochę do przodu. Dobra. Tak może być. I co? Zabieramy się do pracy. Tu trochę jeszcze przerwy, ale to dobrze, bo chociaż przejdę sobie. No. Zobaczymy, jak to będzie prosperować. Na pewno wrzucę jakieś yy, jakąś muzyczkę albo coś takiego, żebyście się nie zanudzili, bo tu trochę zajmie mi to czasu. No ale... Albo zrobię ta, yy, cięcie, zobaczymy jeszcze.
No i co mogę jeszcze powiedzieć? Szykuje się kolejny nowy nabytek. Wkrótce. Ale to wkrótce. Znowu kolejny nabytek. Yy, też maszyna do sześćdziesiątki. Możecie się domyślać, co to będzie. Albo nie. Oczywiście zapraszam Was na yy, poprzedni film z ferii, który też wstawiłem. Zachęcam Was do subskrybowania kanału, zostawienia łapeczki. Zostawienia łapeczki i co? No i nie będę robił też takich długich vlogów, myślę, że piętnaście minut max, żeby Was nie zanudzać, bo wiem, że dużo osób też nie ogląda wszystkich, także no to bez sensu jest zrobienie dłuższych. Jak możecie zauważyć, bo pewne zmiany zaszły, siano w balocie tutaj. Królików już nie ma, to znaczy jest jeden, jedna samica tam w tamtej klatce. I tam jest słoma i marchew. No a tutaj siano w balocie, bo lepiej z balota, bo taki balot na miesiąc starcza do nas. Także nie jest źle. Trochę królikowi, trochę konikowi i jakoś, jakoś da radę się przeżyć. No i jedyny minus to będzie taki, że trzeba to będzie rozładować widłami, bo tam już trochę mam nazbierane na tej kupie. A wywrotu nie ma ta skrzynia, no chyba że zrobimy jeden myk i odczepimy cięgło i podniesiemy, no to wtedy może tak, ale, ale zobaczymy. To na razie nie myślę o tym na razie, bo najpierw to trzeba załadować. O. Jeszcze kosiarki nie uruchamialiśmy, jak widzicie stoi tak jak stała. Ponieważ no nie było czasu, żeby tym się zająć. Zawsze w sobotę co innego robimy. Jest jeszcze plan, żeby zrobić yy, taką furtkę tutaj do konia zamykaną.
Yy, jak nie jest wypuszczany, to żeby taką furtkę miał. Jak widzicie, już jest upieprzony, że tak powiem. Brudny. On ogólnie pierwsze co robi, jak wyjdzie ze stajni i idzie na dwór, to kładzie się w piasku, turla. Nie wiem, no ma taki nawyk. Śmieszny, ale no co zrobić. O. Jakoś to idzie, powiem wam. Najgorsze jest to, że trzeba chodzić. O. Kurde, taki tyłek by się tu przydał, żeby to nie wypadało. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No, wiosna. Wczoraj sąsiad tu nawóz rozsiewał w nocy. Nagrałbym wam coś, ale no... Akurat się kąpałem, jak to robił, jak rozsiewał. A rozsiewał sól potasową, bo na drugi dzień, znaczy dzisiaj mu się pytałem. Dzwoniłem. Ogólnie już od piętnastego lutego można ruszać z azotami. Także pewnie my też coś zaczniemy działać na łąkę. Możecie pisać, jak macie łąki, jaki najlepszy nawóz jest na łąkę. Dużo osób mówi, to znaczy dużo osób, jak się pytałem mojego dziadka, to mówił, że saletrosan, yy, polifostka, szóstka, yy, na pobudzenie, także no nie wiem, no piszcie, jaka jest wasza opinia na temat nawozów, co dać najlepiej na łąkę. To znaczy tej łąki dużo nie mamy, bo jak widzicie tylko ten kawałek. No ale zawsze coś jest, żeby coś porobić do tego konika, żeby dać mu jeść, jakiejś świeżej trawy, czego wypuścić. W końcu się do czegoś przyda ta skrzynia. Chociaż no wiadomo, zawsze czy do kamieni, czy do czegoś to się zawsze przyda taka skrzynia, nie? Dużo nie kosztowała. Nie kosztował mnie też dużo remont tej skrzyni, także mogę wam jedynie powiedzieć, że cały remont mnie może wyniósł z pięćdziesiąt złotych, nawet nie. Także no, to nie jest duży koszt, jak na moje.
Co jest? Chodź. Spokój.
No. Dobra, no to koń wszedł, już jest w stajni. Szuka czegoś. Nie wie, co się dzieje. Siana dostał, na razie mu starczy. No a my co, jedziemy to rozładować, zobaczymy, jak to pójdzie. Ojej. Trąbniemy. Może miniaturkę zrobimy. Ojej. Wejdziemy tu. Wyciągniemy widły. Ojej, ale wie. No i nie wiem. Dobra. Co? Kiprujemy, nie?
Kurde, wiedziałem, że tak będzie. Ach. Musiałem iść po taki supereks, żeby podłożyć pod to, bo nie mogłem podnieść. Nie mogłem zaważyć śruby. No dobra, no i co? Jak widzicie, zwaliłem ręcznie. Większość to ręcznie zwaliłem. No ale no tak bywa. Dobra, to ja tu zmiotę i widzimy się, jak będę ładował szlakę. Dobra. Mam szypę. I co? Będziemy ładować, nie? Szlakę. No takich kamieni to nie, ale takie drobne to ta. Ta szlaka jest z odzysku, z placu. Takiego to nie dziwcie się, że jest trochę trawy, trochę grubszego, trochę mniejszego. Tr- trochę e, ciężko się ładuje, by trzeba było po szpadel iść. Ale tyle to naładuję.
Dobra. Jak widzicie, trochę podubałem. Może nie jest jakoś elegancka ta szlaka czy coś, no ale zawsze to lepsze to niż mają być dziury, nie? Dobra. Odpalamy i jedziemy rozładować. I co? Bierzemy się za robotę. I powinno być dobrze. Wiem, szlaka to trochę więcej napada, trochę więcej szlaki, to się dziury robią, błoto się robi. No ale chociaż żeby tych dziur nie było, bo to już trochę męczące jest, że tak powiem. Dobra. Może tak trochę.
O, tam jeszcze trochę się sypnie. A resztę gdzie indziej, najwyżej. Dobra. A jeszcze. Ło kurwa. Dobra. Dobra, to tu jeszcze. Tu też się ubije, samochody jeżdżą. To się ubije moment. No.
I co? To by było na tyle w tym vlogu. Skrzyni nie będę raczej odczepiał, bo może jeszcze się przyda. A ja co? Kończę. To, co miałem zrobić, to zrobiłem. Yy... Obornik wywaliliśmy, szlaki przywieźliśmy. I co? Pożegnaj się, Baldus. Tak? Zrób papa. <laughs> No to co? Subskrybujcie, yy, komentujcie, łapkujcie. I co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.